Pomagamy sobie i pomagamy bardzo wymiernie. Jedną z firm, która pomaga między innymi Słupskiej Służbie Zdrowia, jest podsłupska firma Mowi Polska, a moim i Państwa gościem jest Emilia Schomburg, rzecznik prasowy Mowi Polska. Dzień dobry Pani Rzecznik, dzień dobry Pani Emilio.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Proszę powiedzieć, jakie dary, o jakiej wartości i do jakich szpitali i nie tylko szpitali trafiły w ostatnich dniach.
No właśnie, przeznaczyliśmy około 200 tysięcy złotych na ten moment przynajmniej i większość zakupionego przez nas sprzętu trafiła do szpitala w Słupsku. Tam trafiło 20 łóżek do intensywnej terapii. Tak naprawdę te łóżka znajdą się w oddziale Szpitala Słupskiego w Ustce. Trafiły tam też dwa kardiomonitory i wyposażyliśmy również laboratorium testowe przeznaczone do walki z wirusem. Nie zapomnieliśmy też o szpitalu w Sławnie. Tam też trafił bardzo, bardzo potrzebny kardiomonitor. I to na tyle na dzisiaj, tak jak mówię, jeżeli chodzi o akcje takie medyczne.
Jeszcze stacja pogotowia ratunkowego.
Tak, pogotowie, dobrze pan mi przypomniał. Ta lista jest na tyle długa, że czasami faktycznie nawet mi zdarza się zapomnieć. Pogotowie ratunkowe, ozonatory, żeby zadbać tutaj o panów, którzy faktycznie spieszą z pomocą, o ich bezpieczeństwo. I tam trafiły dwa ozonatory do pogotowia ratunkowego, również w Słupsku.
Pani Emilio, to pierwsza taka pomoc Mowi Polska w dobie koronawirusa, ale też wiemy, że po tym, jak Państwo zadeklarowali tę pomoc, to zgłosiło się dużo instytucji, placówek medycznych ze Słupska i z całego regionu, które też proszą o pomoc. Jest szansa, że i one Państwa pomoc uzyskają?
Zawsze jest szansa i tak jak pan mówi, po tym co po tej pierwszej transzy pomocy, myśmy na samym początku deklarowaliśmy się już, że będziemy bacznie obserwować rozwój sytuacji i te potrzeby tak naprawdę. I faktycznie kolejne instytucje, placówki medyczne już trafiały do nas bezpośrednio, kontaktują się prawie każdego dnia, weryfikujemy to na samym początku, badamy potrzeby, zastanawiamy się, gdzie ta pomoc powinna trafić teraz. Ja też wspomniałam jakby tylko o tej pomocy takiej już ściśle jakby jeżeli chodzi o sprzęt medyczny, który trafił do szpitali, ale my też robimy dość dużo interesujących rzeczy w regionie Pomorza, wspierając jeszcze inny sektor, który ucierpiał, a mianowicie gastronomię. Wiem, że jest ciężko i to jakby my jako firma produkująca żywność tak naprawdę to byli nasi partnerzy. I oni teraz są w dość ciężkiej sytuacji, z drugiej strony ciężka sytuacja jest w szpitalach. Spięliśmy to razem i wspólnie my dajemy pieniążki, dajemy produkt naszego fajnego łososia, a oni gotują z tego posiłki dla lekarzy. I wożą te posiłki do szpitali. W tej chwili sytuacja jest na tyle ciężka, że myślę, że to jest ostatnia rzecz, o której ci nasi lekarze pomyślą, żeby coś zjeść. I faktycznie wspieramy wiele restauracji jednocześnie i oni w naszym imieniu karmią naszych medyków na pierwszej linii frontu.
A przy okazji mogą sobie lekarze i medycy zjeść smacznego łososia.
Dokładnie tak i dużo witaminy D, dużo kwasów omega-3, więc samo zdrowie, po to, żeby jak najdłużej pozostali zdrowi.
Mhm. Pani rzecznik, pani Emilio, co spowodowało, że firma Mowi Polska w ogóle się zaangażowała w tego typu przedsięwzięcie?
Jak pan wspomniał, tego dokładnie typu przedsięwzięcie, czyli pomoc bezpośrednia szpitalom, oczywiście zdarzyła się po raz pierwszy, no bo po raz pierwszy doświadczamy takiej sytuacji jak pandemia koronawirusa. Ale pomagaliśmy już wcześniej. Jeżeli chodzi o tak zwany CSR, czyli ta odpowiedzialność społeczna firmy, to Mowi było zawsze bardzo, bardzo, bardzo zaangażowane, zwłaszcza lokalnie. To jest naszą główną zasadą tej polityki odpowiedzialności społecznej, że działamy lokalnie. Więc od zawsze był szereg przedsięwzięć, które jakby wspierały głównie lokalną społeczność, bo przecież nasi pracownicy, a mamy ich ponad 4000, wraz ze swoimi, no właśnie, i to właśnie tutaj w regionie, wraz ze swoimi rodzinami, ale też jakimiś innymi firmami współpracującymi, to jest kilkanaście tysięcy osób i czujemy się po prostu za te osoby odpowiedzialni.
W Duninowie. Za to miasteczko.
Prawda, że to miasteczko. I tak naprawdę kiedyś czuliśmy się odpowiedzialni troszeczkę inaczej, inwestowaliśmy w sport, inwestowaliśmy w kulturę, w edukację. Bardzo często była to młodzież, dzieci, a teraz przyszedł czas na troszeczkę innego rodzaju pomoc. Aczkolwiek chciałabym powiedzieć, że Bardzo ważnym pytaniem jest nie dlaczego, ale dlaczego to w ogóle się udało. Bo no właśnie, dlaczego to się udało?
Dlaczego to się udało?
Bo chciałam naprawdę bardzo mocno podkreślić, że to wszystko udało się tylko i wyłącznie dzięki naszym pracownikom. Mówi się wiele o tym, że bohaterami są na pewno lekarze, pielęgniarki. Mówi się też o tych bohaterach, ekspedientki w sklepach, kierowcy w komunikacji miejskiej, którzy nie mogli, jakby kurierzy, prawda?
Kurierzy?
Jest wiele takich zawodów. Nie mogli zostać w domu, pomimo tej szeroko zakrojonej kampanii Zostań w domu, musieli od początku do końca pracować. Nie wspomina się o pracownikach tutaj tego sektora spożywczego, produkującego żywność. A ja chciałam podkreślić, że nasi ludzie od początku do końca byli w tej fabryce i zadbali o ten nasz obowiązek, czyli dostarczenie żywności na półki sklepowe w tych ciężkich czasach. I dzięki temu, że ten produkt tam trafił, nasi klienci go kupili, dzięki temu możemy podzielić się tymi pieniążkami i wspomóc lokalne szpitale. Jest naprawdę to dzięki naszym pracownikom to wszystko było możliwe.
Chociaż praca teraz przebiega w ogromnym reżimie sanitarnym, ale ten reżim sanitarny Mowi Polska w Duninowie choćby wprowadziła spółka dużo wcześniej niż o tym zdecydowali i zadekretowali to rządzący.
Tak, dokładnie. Myślę, że głównie stało się to dlatego, że jesteśmy spółką globalną, działamy na wielu rynkach i już wcześniej dochodziły do nas niepokojące informacje z innych krajów, które sprawiły, że troszeczkę wcześniej i tak naprawdę był to już koniec lutego, wtedy wydarzyło się pierwsze spotkanie zespołu zarządzania kryzysowego, gdzie już wprowadzaliśmy pierwsze kroki, pierwsze rozwiązania mające na celu i chronić zdrowie naszych pracowników i również oczywiście tą ciągłość pracy firmy.
I ta ciągłość jest przez cały czas.
Słychać.
Te nitki się nie porozrywały. Mowi Polska normalnie, na ile można nazwać to, co jest teraz normą, ale cały czas pracuje, cały czas produkuje, cały czas ludzie mają zapewniony byt, bo pracę też.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Udało się do tej pory. Tutaj trzymam kciuki. Udało się.
Ale udało się to, to nie jest przypadek. Udało się dlatego, że myśmy już tak wcześnie, już w lutym wprowadziliśmy rozwiązania, które wtedy wydawały się zbyt dalekosiężne, zbyt daleko zakrojone. Nawet nasi pracownicy trochę dziwili się, kiedy już pod koniec lutego zakazaliśmy wstępu gościom. Takie rozwiązanie ciężkie, biorąc pod uwagę, że jest to pracująca fabryka, dużo spotkań biznesowych, powiedzieliśmy już wtedy nie. Wprowadziliśmy bardzo restrykcyjne już wtedy procedury i codziennie one były rozwijane. Kolejny krok, kolejny krok. Już wtedy zaczęliśmy mierzyć temperaturę wszystkim wchodzącym pracownikom. Zainstalowaliśmy takie monitory, bo to jest wielka masa ludzi, która w jednym momencie przyjeżdża do fabryki, które gdzieś tam pokazywały podwyższoną temperaturę. Wtedy mogliśmy tą temperaturę mierzyć. Mamy własny gabinet medyczny w Mowi, w Duninowie, co było wielkim ułatwieniem. Mamy tam lekarzy, pielęgniarki i dzięki temu te procedury mogły być od samego początku. Mieliśmy po prostu pomoc przy ich opracowaniu. Dodatkowo to, co zrobiliśmy natychmiast, to było zajęcie się naszym transportem pracowników. Wozimy ludzi autobusami
Z całego regionu.
z całego regionu, dokładnie. I tutaj od razu była taka identyfikacja tego punktu zapalnego, gdzie coś może się wydarzyć. W związku z tym myśmy podwoili liczbę tych autobusów. I nie tylko, bo od razu zadbaliśmy o to, żeby one były natychmiast dezynfekowane, zamgławiane, ozonowane. I nawet na tym nie poprzestaliśmy, bo kontrolujemy to, czy to działa. Mamy własne laboratorium w Mowi i ono codziennie wykonuje dziesiątki testów, jakby tych wszystkich powierzchni, które tam są, jakichś poręczy, rurek i sprawdzają, czy one naprawdę zostały odkażone, czy ten pojazd jest bezpieczny. Wyposażyliśmy naszych ludzi, ci, którzy pracowali na produkcji, zawsze mieli te środki ochrony osobistej. Nasza produkcja jest sterylna. Tam nie dość, że wszyscy zawsze myli ręce i pracowali w rękawiczkach, i w maskach, i w fartuchach, w czepkach, to jednak jest produkcja żywności. No ale wychodzą ludzie na zewnątrz, dojeżdżają autobusami, jedzą lunch w kantynie, są biura. I
Kontaktują się z innymi, którzy być może nie pracują w takim reżimie sanitarnym.
dokładnie tak. W związku z tym zadbaliśmy o tych, o te miejsca, gdzie nie ma aż takich dużych restrykcji i tam takie restrykcje wprowadziliśmy. Podzieliliśmy fabrykę na strefy. Między tymi strefami jest całkowity zakaz przemieszczania się. Ja w tej chwili jestem, również nie mam prawa pójść na produkcję i spotkać się. Możemy ze sobą również, tak jak z panem, dzisiaj rozmawiać na Skype'ie. To wszystko dla bezpieczeństwa naszych pracowników i dlatego, żeby zachować ciągłość produkcji.
Żeby to mogło wszystko trwać i funkcjonować, żebyśmy mogli dostarczać i żebyśmy potem mogli zarobić pieniądze, które możemy, wracając do początku dyskusji, przeznaczyć na nasze szpitale, na ogólną, szeroko zakrojoną pomoc.
A jeszcze po drodze 4000 osób ma pewną pracę.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
To, Pani Emilio, kiedy te jednostki służby zdrowia, ci, którzy was proszą o pomoc, kiedy ta pomoc może do nich trafić? To są dni, to są tygodnie?
Tak jak powiedziałam, jak na razie otrzymujemy zapytania, dalsze zapytania i one są natychmiast tego samego dnia, trafiają do mojego zespołu, który je szczegółowo analizuje, kontaktuje się z tymi placówkami, sprawdza, gdzie ta pomoc jest potrzebna najpierw, gdzie są te najbardziej palące potrzeby.
A o co proszą, Pani Emilio, te jednostki, przychodnie, być może szpitale?
O sprzęt. I jest to najczęściej, są to środki do dezynfekcji, których nadal brakuje albo brakuje na nie środków. Są to środki ochrony, absolutnie.
Czy środki ochrony?
Dostajemy nawet bezpośrednie zapytania od pań pielęgniarek z placówek w Słupsku. Tego ciągle brakuje, tych środków. Ale jest to też sprzęt. Jest też sprzęt dość podobny jak ten, który już jest na tej liście. Wiele, wiele próśb. Analizujemy, na pewno będziemy pomagać. Patrzymy tylko naprawdę, gdzie najpierw. Gdzie najpierw. No właśnie, i patrzymy pewnie jak wszyscy. No, nikt nie wie, jak sytuacja się rozwinie, jak długo to potrwa. Miejmy nadzieję, że jak najkrócej i że ta pomoc płynąca może będzie płynęła w trochę innym kierunku niż sprzęt medyczny, bo na pewno dalej będziemy kontynuowali i na pewno wiele innych inicjatyw z zakresu tutaj odpowiedzialności społecznej Mowi w regionie na pewno będziemy realizowali w tym roku. Oby nie tylko tych związanych z koronawirusem.
Bardzo trzymamy za to kciuki. Zdrowia życzę, Pani Rzecznik, i dzięki wielkie za to, co już dla nas, dla mieszkańców naszego regionu zrobiliście.
Dziękuję. Super, dziękuję panu bardzo.